Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Dziś moimi gośćmi są pani Regina Kampka i pani Beata Orc, matka i córka. Życie mamy pani Reginy zostało uratowane za wstawiennictwem siostry Dulcissimy. Pani Regino, ile pani miała lat, kiedy mama została uzdrowiona?
Byłam siedmioletnią dziewczynką. Było nas wtedy pięcioro w domu. Ojciec pracował na kopalni bardzo ciężko, z zawodu był cieślą i ponieważ rodzice postanowili się budować, żeby mieć gdzie mieszkać, bo była ciasnota niesamowita, więc jeszcze dorabiał. Przychodząc z pracy, z kopalni, jeszcze pracował na budowie, także było bardzo ciężko w domu. I drugiego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku matka dostała bardzo silnego ataku. Ojciec wezwał pogotowie i pogotowie natychmiast ją zabrało, ale ona już zaczęła żółknąć po twarzy, skóra cała, więc od razu ją dali na oddział zakaźny. Ale na tym oddziale zakaźnym dostała czterdzieści stopni gorączki. I zorientowali się lekarze, że to nie żółtaczka ani tyfus, tylko to po prostu jakaś wewnętrzna sprawa i trzeba szybko mamę zoperować.
To były czasy, kiedy jeszcze nie było U S G, nie można było tego sprawdzić.
Nic, nie, niczego nie można było sprawdzić, tylko po prostu z obserwacji, prawda, wysnuwano diagnozę, no a potem już z operacji, nie? No i na chirurgii właśnie została przyjęta i ordynator ją zoperował. Ale kiedy ją zoperował, to ojciec otrzymał no, drastyczny wręcz wynik tej operacji i mówi, żółć cała jest rozlana. Już wszystko po prostu się porozchodziło po całym organizmie i zatruwało organizm. No ale ojciec błagał, żeby lekarz robił wszystko, żeby mamę uratować, bo miał jeszcze, było nas pięciorgo, pięcioro dzieci, nie? Najmłodsze miał rok wtedy. No ale ordynator naprawdę robi, naprawdę robił wszystko. Mama leżała przez pół roku w szpitalu i za te pół roku, bo miałam potem kontakt jako już starsza kobieta, jeszcze z siostrą zakonną, która była pielęgniarką na tym oddziale. I tak właśnie żeśmy się poznały i ona mi mówi, że ona mamę bardzo dobrze pamięta. Mama dostała przetoczone piętnaście litrów krwi za ten pół roku.
Dziennie brała przez te pół roku, dostawała dwa zastrzyki, nie mówiąc o kroplówkach. Ale niestety mama z pięknej, takiej dorodnej kobiety, trzydziestopięcioletniej, zrobiła się no dosłownie kości pokryte skórą. To był straszny obraz.
A, je, a jakie lekarze dawali szansę na wyzdrowienie?
Nie dawali żadnych szans. Im dłużej leżała w szpitalu, bo ojciec nalegał, żeby ją leczono, ale lekarz bardzo szybko postawił diagnozę, że nie ma ratunku. No i tak też właśnie było. Mama przez te pół roku leżała, myśmy ją tam wszyscy odwiedzali. W kwietniu dopiero, w listopadzie została przyjęta, a w kwietniu dopiero została przewieziona do domu. Jeszcze w międzyczasie chcieli ją zabrać w celach dydaktycznych do Wrocławia, ale mój ojciec się nie zgodził. Powiedział, ona skoro ma umrzeć, niech, niech umrze w domu. Ale jeszcze leżąc te ostatnie dni w szpitalu, to mi właśnie już matka mówiła, że ona nie pamięta nic prawie, ale pamięta tylko to, kiedy ona leżała na tym łóżku pod oknem, że coś bardzo mocno ją złapało tutaj za ramiona i tak nią potrząsło mocno i że ona doszła do siebie. I to był wtedy ten przełom. Pomimo że jeszcze w domu prawie rok trzeba było po prostu otaczać ją opieką i kurować. Ojciec zresztą sprowadzał z Katowic, z apteki lekarstw zagranicznych, bardzo takie wzmacniające różne witaminy i tak dalej. A w Brzeziu w klasztorze była siostra zakonna imieniem Zofia. Ona prowadziła aptekę i ona właśnie przychodziła bardzo często do nas do domu i ona właśnie takimi naturalnymi sposobami jeszcze mamie dopomagała, nie? Radziła, co, co stosować. No, ale kiedy, kiedy mama właśnie tak się rozchorowała, mój ojciec posiwiał w ciągu trzech dni całkowicie. I często był w kościele na modlitwie, a był wtedy u nas proboszczem ksiądz Rudolf Adamczyk. On tam był u nas krótko. I on, widząc ojca tak załamanego, podchodził do ojca dość często i mówił: Panie Stawinoga, ona będzie żyła, ona nie umrze. On miał taką silną wiarę, ale siostry w klasztorze i on wszyscy właśnie się modlili za wstawiennictwem siostry Dulcissimy o jej zdrowie. No i Bogu dzięki, że właśnie mama to zdrowie odzyskała, była potem pełna sił, że w wieku czterdzieści lat urodziła jeszcze najmłodszą siostrę, która jest w tej chwili w Niemczech.
I dożyła jeszcze jej wnuków. Także naprawdę y, wiemy, że Dulcissima jest święta. Co do tego to nie mamy żadnych wątpliwości, pomimo że te procesy dopiero się będą odbywać, beatyfikacyjny i zobaczymy, jak będzie potem dalej. Ale to, że ona jest święta, to ja sama nie mam żadnych wątpliwości, naprawdę.
Opowiadała mi pani kiedyś, że chyba po pół roku po tym, jak mama została wypisana do domu, wróciła do tego lekarza, który ją prowadził.
O tak, to o tym bym zapomniała. Właśnie, mama potem doszła do siebie i chciała podziękować temu lekarzowi, temu ordynatorowi. I pojechała do szpitala, stanęła w drzwiach, powiedziała dzień dobry, a on zagląda na nią,
No się też przedstawiła.
całkowicie zdumiony, mówi: pani Stawinoga, to pani żyje? To jest cud, powiedział. Tylko i wyłącznie cud.
Jakie znaczenie od tego czasu miała dla was siostra Dulcissima? Jak wam towarzyszy w życiu?
To znaczy mamy ją bardzo blisko, bo mamy, ona jest u nas w sarkofagu na placu kościelnym, a ponieważ właśnie ten kult wiary i pielęgnowanie tej wiary, ale przede wszystkim i praktykując, mama nas tego nauczyła właśnie z domu. Bo ona, choć daleko żeśmy mieszkali, ona była dziennie na mszy świętej, pomimo tego, że było nas dużo, miała dużo roboty, miała jeszcze pole do obrobienia, no i potem też chowała bydło. Także naprawdę, a przede wszystkim bardzo dużo się modliła. Jak już potem, że dzieci już, prawda, z domu odeszły, pożeniły się, to mama miała trochę więcej czasu, bo już nie trzeba było tak po prostu zabiegać o ten byt dla nas, bo ojciec bardzo wcześnie zmarł. Ojciec miał pięćdziesiąt pięć i pół lat, jak zmarł, czyli bardzo szybko po, potem, kiedy no, siostra się urodziła, to on miał ile lat? Był osiemnasty rocznik, a siostra się urodziła, no, jak mama zachorowała, to miał
Jakieś czterdzieści dwa.
Mhm, dobrze, ale wróćmy może do siostry Dulcissimy.
czterdzieści dwa.
Pani jako wnuczka uzdrowionej pewnie od dziecka słyszała o tym uzdrowieniu, pewnie słyszała o siostrze Dulcissimie.
Jakie znaczenie dla pani jako dziecka, później dorastającej dziewczyny i dorosłej kobiety miała siostra Dulcissima?
Siostra Dulcissima w moim życiu obecna jest właśnie od dziecka. Zawsze czy babcia, czy, czy na uroczystościach rodzinnych, czy ciocie starsze zawsze opowiadały tak o, o, o świadectwach, o tym, jak wymodliły łaski. Ale babcia szczególnie, babcia to na swoim przykładzie, dokładnie znam tą historię, którą teraz mama opowiedziała. Babcia często przytaczała nam tę historię i, i zawsze mówiła: dziecko, jak tylko masz jakiś problem, ty wiesz, gdzie masz iść, do Dulcissimy. I wtedy jeszcze, gdy byłam dzieckiem, gdy chodziłam do szkoły, Dulcissima, jej grób znajdował się jeszcze koło kościoła na starym cmentarzu. To tam pani Doroto dokładnie, jak ktoś obcy przyjeżdżał, wiedział, gdzie ta ścieżka prowadzi, tak? To była dokładnie wydeptana alejka. Tam były posadzone bratki czy inne kwiatki, które były obrywane z liści. Bo myśmy po prostu, kiedy był trudny sprawdzian, to cała klasa szła przed ósmą rano jeszcze, a biorę, pomodlę się i wezmę ten kwiatek z grobu Dulcissimy, bo ona będzie ze mną. Tak było przed maturą, tak było przed egzaminami. Czy jakieś, jakieś, pamiętam, trudne porody dzieci, to też zawsze, jak okazało się, że wiedziałam, że jednak będzie dobrze, to pierwsze co ze szpitala z dzieckiem kwiaty się kupowało na grób, tak robię do dzisiaj.
Czy na studia, nie? Tak.
Czy no tak, jakieś kwiaty, kwiaty na grób siostry Dulcissimy, raz w tygodniu staram się zapalać lampkę. Po mszy zawsze idziemy na jej grób, modlić się, dziękować jej. Naprawdę czujemy wstawiennictwo siostry Dulcissimy, obecność w naszym życiu, w naszej rodzinie.
Obecność, tak. To samo może powiedzieć mój syn Paweł. Doświadczył wiele od siostry Dulcissimy, naprawdę.
Można powiedzieć, że służebnica Boża, która jest przyjaciółką.
Tak, wielką się.
Tak ją traktuję. Dokładnie, jest przyjaciółką naszej rodziny.
Parę razy przyszła do niego. I nawet jak miał wypadek, a zeskoczył z takiej wysokości, ile to było, pięć metrów chyba, czy cztery.
Przy, przynajmniej pięć metrów było.
Tak, to ona, on zeskoczył i nic się mu nie stało, to ona stała przy nim.
Wtedy brat też od razu przyjechał, bo mówił, że od razu pierwsze co jak wrócił, to przyjechał na grób podziękować. Bo gdy ci pracownicy zauważyli, co się stało, oni mieli zamknięte oczy, oni nawet nie chcieli widzieć, bo oni nie wierzyli, że on przeżyje ten upadek. Po prostu z takiej wysokości na beton.
Gdzieś na budowie spadł z pięciu metrów na beton.
Na beton. To nie była budowa, tylko to był taki bardzo wysoki garaż i on tak, i on tam wieszał, wieszał jakiś reklamowy baner, czy, czy szyld reklamowy I pracownik przez pomyłkę tą bramę garażową, o której była oparta, ta zamykał ją.
Hangar, nie? Kolejowy. Drabina, to,
A drabina już po prostu jego z drabiną odbiło i on z tych pięciu metrów spadł.
a był na dziewięciu metrach. To ze
Tylko tak coś zdążył zejść, ale już później
parę sekund.
Tak, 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 ale
wiedział, że już jest za późno, że musi po prostu zeskoczyć, nie? I, i leciał, ale, ale mówi, że nie połamał się, nic się nie stało. Mówi, to jest niesamowite.
A kiedy miał problemy, to też mu się śniła i powiedziała, przyjdź, bo on nie mieszka u nas, w naszej parafii, tylko obok.
Ale
To Dulcissima mu powiedziała, przyjdź się pomodlić do Brzezia na mój grób. Także miał, on ma niesamowity kontakt z nią. No.
siostra, która jest blisko, mimo że żyła sto lat temu, o, o której opowiadacie, jakby była za drugimi drzwiami i
Tak, cały czas. Oczywiście.
bo my to tak,
wystarczyłoby do niej przyjść i poprosić.
Bo, bo tak jest, tak jest, tak.
my to tak czujemy.
Bo my mamy z nią kontakt. Zresztą sama, sama tego doświadczyłam, kiedy w dwa tysiące czwartym roku z piętnastego na szesnastego października też mi się śniła siostra Dulcissima i powiedziała mi, módl się, módl się dużo, módl się za kapłanów, za grzeszników i za dusze w czyśćcu cierpiące. I modlę się, a ja jeszcze dołożyłam za konających. Tak, mam taką koronkę, także jeszcze się modlę za konających.
Siostra Dulcissima, która jest blisko, która pomaga, która zaprasza do wspólnej modlitwy.
Do modlitwy, do Eucharystii.
Tak.
Naprawdę, naprawdę trzeba ją naśladować. Choć w życiu wiadomo, są różne sytuacje, że nie jest tak łatwo. Bo jak ja sama pracowałam, to też chodziłam tylko w niedzielę na sumę, czyli powiedzmy na jedną mszę świętą, nie? W ciągu tygodnia. No a potem, kiedy przestałam pracować, tak powoli się wciągałam, wciągałam i y, ciężko mi jest opuścić dzień, żeby, nie był, żeby był bez Eucharystii. Naprawdę. Bo zawsze staram się tą komunię świętą za kogoś ofiarować. A tych potrzeb jest coraz więcej. Zresztą sami widzimy, co się dzieje na świecie, prawda?
Tak więc można powiedzieć, że Dulcissima to ktoś taki, kto w Raciborzu Brzeziu jest bardzo blisko ludzi, ktoś taki, kto wspiera, pomaga, wyprasza łaski u Boga, ale także zaprasza do modlitwy, do wstawiennictwa za innych. Dziękuję bardzo Paniom za przyjście do studia. Dziękuję bardzo Państwu. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.